Strajk Kobiet, jesień dwadzieścia dwadzieścia. Śmiejemy się, cieszymy, opiekujemy sobą nawzajem, idziemy ścieżką piękna, zachwytu i troski, żyjąc tak, by w każdej chwili móc umrzeć w tańcu, a przynajmniej z pogodnym uśmiechem, że jakie to wszystko niesamowicie ciekawe. Nawet to, z jakim demonicznym uporem wciąż pęta się tylu, którzy chcą żywić się naszym cierpieniem i naszą delikatnością, mówiąc: nie wyrywaj, dziecko, pałki z ręki, która cię bije, durna, co w bandycie policji nie widzisz. Masz już czternaście lat, w sam raz, by za niegrzeczność spędzić osiem lat pod celą. Więc miło mówię, nie wrzeszcz, jebać PiS i wypierdalaj, bo przyjdzie Burdel Papa i pokaże ci na zakrystii, co to brzydkie słowo znaczy, a tam Chrystus odwrócony plecami ma w dupie, kto ci tam grzebie. Bądź łagodna, bo nie po to cię gwałcą, byś decydowała o sobie. Bo dziecko księdza potrzebuje miłości twojej, bo na nas nie licz. I tylko bez nazwisk, adresów, żon, dzieci, domów, ścieżek, którymi chodzimy, bo nie po to ukrywamy się w ciemności, by odpowiadać za zbrodnie, bo to nas kocha Chrystus i Ojczyzna, bo miłosierdzie strachu to my w prawie, które zmieniamy co dzień przemocą, która jest tylko, tylko dla was, wciąż ucząc się, co robić, byście jeszcze grzeczniej zapierdalali za miskę ryżu.